Takie doradztwo, doradza ich i po prostu te pieniądze oni dostają. Panu powiem, 80% ci ludzie mają kłopot, mimo że dostają te pieniądze. Dlaczego mają kłopoty? Bo my nie tworzymy ich możliwości znalezienia rynek zbytu dla ich produktów. Proszę pana, my w Polsce potrafimy już dużo robić, dużo rzeczy robić. Tylko że musimy zacząć działać, żeby nasze produkty, bo tutaj pan mówi o te, będziemy produkować, te, nie wiem, czy to będą Polski, czy to będzie też inny kraj, który, bo my znamy dużo firm, tak jak mówiłem ostatnio, dużo firm, które przyjechali tutaj, dostali możliwości produkcji tutaj w Polsce, a potem jak Polska już nie była interesująca dla nich, to pojechali dalej do Ukrainy na przykład. I tutaj jest, dlatego mówię tutaj, musimy uważać, nasi, którzy potrafią już produkować, bo mamy bardzo mądrych ludzi tutaj i bardzo dobrych menadżerów, potrafią, to musimy znaleźć dla nich rynek, żeby oni dalej się rozwijali też. A tego nie zrobimy, to jest to, co nazywam wędkę. Tego nie robimy. Za to, że po prostu dostajemy więcej pieniędzy, będą więcej struktur, będą więcej firm. A co z tego, jak nie będą mieli gdzie sprzedać? Bo oni tam, Francja, Anglia, inni, oni wiedzą, mają gdzie sprzedać. Oni przyjdą się tutaj, będą kupować się te nasze firmy tutaj, które już są zmodernizowane, będą to kupić i będą prosperować, a my nasze będą się zamykać. I to jest ten nasz problem. I to już są. Przykłady mogę panu dać. Są. A jak pan mi mówi o ja tego nie rozumiem, nie widzę. Ja dlatego mówię, że ja wziąłem wędkę <laughs> i będę szukał rynek.
Nie, tu wyraźnie pan kolega proponuje politykę protekcjonistyczną, że chodzi o protekcję, ochronienie produktu. Chcę powiedzieć tak, to polskie firmy, trzymając się przykładu autobusów, zdobyły rynek europejski, rynek wewnętrzny. Jeżeli produkujemy towar w wielkich seriach, to rynek, odbiorca znajduje się nie tylko w Polsce, na terenie całej Unii Europejskiej. Unia Europejska prowadzi odpowiednią politykę też rolnictwa i zamyka swój rynek przed produktami, towarami z zewnątrz. Pan proponuje, że pan będzie otwierał ten rynek zewnętrzny dla produktów z Polski, ale generalna polityka jest taka, że chronimy rynek wewnętrzny europejski. Otwieramy dla polskich firm stowarzyszonych, znaczy firm, które funkcjonują na rynku europejskim. Rynkiem podstawowym jest rynek europejski. My jesteśmy naprawdę wielkim partnerem handlowym. Na przykład w ostatnich latach byliśmy większym partnerem handlowym Niemiec niż Rosja, o czym za mało mówi się w Polsce. W tej chwili ze względu na ceny surowców te relacje się zmieniają, ale jeszcze do połowy ubiegłego roku, 2008 roku, byliśmy większym partnerem Niemiec niż Rosja.
Ja po prostu chciałem odpowiedzieć pana, bo tutaj pan mówi o protekcjonizmie. Protekcjonizm. Ja nie mówię o protekcjonizmie. Ja wiem, że ja mówię lepiej po angielsku, po francusku, trochę po polsku, ale ja wiem, co ja mówię po polsku. Ja nie mówię o protekcjonizmu. Ja mówię, że musimy po prostu znaleźć rynek zbytu dla naszej firmy. Tyle. Prawda, pan mówi, że po prostu nasz rynek zbytu to jest Niemcy.
To bardzo dobrze. Europa, to bardzo dobrze. Ale pan pamięta? Ostatni i słuszny rząd musiał po prostu reagować w czasie kryzysu, jak inni zaczęli się protekcjonizm. I słusznie. I tutaj właśnie jest ten problem, że wystarczył ten kryzys i widzieliśmy, jak inni reagowali. Dlatego mówię, że jesteśmy tak jak oni, działamy tutaj w Europie, ale co nam przeszkadza? Bo oni mają te mamy te możliwości na bazie unijnej instytucji, co nam przeszkadza dalej sprzedać, dalej zaistnieć nasze produkty, tak jak oni mają. Ja dam panu jeden przykład. Ja mam człowieka, który miał tutaj firmę, który sprzedał po prostu mięso. Jego mięso było kupione przez Francuzów i sprzedane w kraj, ten kraj ACP. Tylko mu na cenę i ten pan zamyka. Dlaczego nie możemy robić, żeby on bezpośrednio sprzedał? Jesteśmy w Unii. On mógł bezpośrednio sprzedać jego rynek, zarobić pieniądze i te ludzie, którzy pracowali u niego, by mieli do dzisiaj pracę.
Może nam Polaków brakuje jeszcze marki i dlatego autobusy Volvo i MAN się sprzedają, a polskie upadają.
Nie, mamy bardzo dobre produkty. Bardzo produkty. Musimy promować tylko to. To jest właśnie całe, to chciałbym robić w Unii. I to jest możliwe, mogę to robić, wiem, jak to robić.
Tylko wracając do promocji marki, tego protekcjonizmu, to nie można promować określonego banku czy określonego produktu, ponieważ za kilka lat trwałość produktu na rynku jest taka, że może się okazać, że nawet firmy i marki z kilkudziesięcioletnim stażem wypadają czy padają z rynku. Jesteśmy, jeżeli pamiętamy historię gospodarczą, to pamiętamy. Natomiast ja chcę powiedzieć, że to myślenie protekcjonistyczne oczywiście się czai. Ono wystąpiło w warunkach początkowych kryzysu, kiedy niektóre kraje europejskie miały ochotę pójść w tym kierunku i dyskusja europejska sprawiła, że się z tego wycofali, że zasada solidarności europejskiej w tym momencie zwyciężyła i ten kryzys wzmacnia tendencje wspólnotowe. Natomiast ciągle powtórzę, kilka lat dla osób pracujących w Jelczu, które są związane z marką Jelcz, bo to też mówię tutaj dla społeczności lokalnej, brak tych autobusów czy stopniowy upadek tych firmy sprawia, że nie zawsze zauważą, że pojawia się nowa firma polska, Solaris, która na rynkach europejskich zdobywa swoją renomę czy markę. I jeżeli my w Polsce są obecne fabryki wszystkich znaczących, liczących się firm autobusowych, to my w efekcie stajemy się, tak jak z tych wiadomości posiadam, trzecim producentem autobusów w Europie. My potrafimy się utrzymać i potrafimy to zrobić, ale zadaniem jest polityki gospodarczej nie ochrona konkretnej marki. Także tutaj się wyraźnie z panem kolegą Kibangou różnimy.
Nie mówię o obronie czy o protekcjonizmie. Ja <laughs> powtarzam panu. Nie mówię o protekcjonizmie. Mówię o to, że dalej działamy z Europy, ale to nie przeszkadza nam, żeby nasze produkty były znane i nasze firmy i usługi były znane w świecie.
To nie, skoro że oni mają to, dlaczego nie my? Czy to pan to nazywa protekcjonizm? Ja to nie nazywam to protekcjonizm. To jest tylko na takiej zasadzie, sprzedamy im i dalej. Oni też robią i dalej. Nie będę akceptował, żeby ktoś przyjechał tutaj z Francji, kupił nasze towary, które my same możemy sprzedać za granicę. Jeżeli kupuje za dobrą cenę i sprzeda, dlaczego nie? Że te pośredników nie potrzebujemy już za bardzo. Mamy możliwość to robić. Instytucje unijne są tam, niech nasi też zarabiają, niech dają pracę dla Polaków, my musimy mieć pracę, niech nasz budżet też musi dużo pieniędzy dostać. Na takiej zasadzie to nie jest protekcjonizm, proszę pana. Ja nie wiem, czy ja mówię po chińsku, ale to nie jest protekcjonizm. <laughs> To są działania, które inni robią. Dlaczego nie my? Niech inne firmy też przyjdą tutaj działać u nas. Dlaczego nie? Przecież do tej pory my robimy to. Nie przeszkadzamy, ale nasze firmy musimy też pomagać nasze firmy. Tyle. To nie jest protekcjonizm, proszę pana. Ani szowinizm. Ja nie zgadzam. Ja tylko mówię jedną rzecz, że po prostu, że Polska, my potrzebujemy, oczywiście potrzebujemy pieniędzy, potrzebujemy też wysokiej technologii, tak jak pan mówił, potrzebujemy dostępu do tanich surowców. Pan wie o tym, żeby nasze gospodarstwo poszło do góry i w efekcie po prostu pracy ludzkiej też. I my mamy tutaj bardzo dobrych fachów. I rynek zbytu. Tego potrzebujemy, żeby polska gospodarstwo poszło do przodu.
Właściwie chyba wszyscy o to walczą, bo te tanie surowce to jest coraz trudniej na świecie.
Sukces.
Pan wspomniał o rolnictwie, pan pracuje w tej dziedzinie. Wiemy, że rolnictwo w Polsce po wejściu do Unii Europejskiej chyba jest tą dziedziną, która najbardziej wprost skorzystała z pieniędzy unijnej, z dobrodziejstwa bycia w Unii, mimo różnych jeszcze ograniczeń, ale ta swoboda przepływu kapitału, towarów, usług jednak funkcjonuje. I mimo to polscy rolnicy jednak ciągle mają jeszcze jakieś uwagi, że to jeszcze nie jest tak, jak mają rolnicy na przykład europejscy. Czy to jest rzeczywiście prawda, czy to jest tylko takie nasze wyobrażenie i naszych rolników szczególnie? Pan ma kontakt z rolnikami.
Pan wie, każdy kraj Unii Europejskiej daje swoją składkę, prawda? Są kraje, które dają najwięcej. Niemcy. A my damy mało, ale najwięcej dostaniemy. Pan wie o tym. Dobra. My te pomocy dajemy naszym rolnikom i widać, co się zmieniło u nas w rolnictwie. Widać naprawdę, ci rolnicy wzięli te pieniądze, inwestują, coraz piękne są nasze gospodarstwo, miło patrzeć na to. Tylko tak jak mówiłem, problem oni mają z popytem. I to jest to, musimy działać. Żeby oni mogli sprzedać, zarobić pieniądze dla nich i dla budżetu państwa.
Coraz lepiej będzie. Nie będziemy musieli prosić, nie będą musieli chodzić cały czas na kolejkę, żeby prosić o więcej pieniędzy. Jak będą robić, zarobić? Nie będą musieli więcej pieniędzy.
No tak, ale Parlament Europejski nie będzie decydował szczegółowo o tym, kto ma kupić produkt polskiego rolnika, bo to tak troszeczkę.
Tak. No, tak.